Te nasze nastawienie jest najważniejsze i kluczowe i od tego trzeba zacząć. My musimy sami sobie zadać pytanie, w jaki sposób i jak daleko A I ma być zaangażowane w edukację naszych dzieci od strony właśnie nauczyciela, jak nauczyciel może wykorzystać to w bardzo konstruktywny sposób, aby dotrzeć z tym sposobem nauczania do każdego dziecka. I taką bardzo ważną jeszcze kwestią jest to, żeby też wspierać dzieci w budowaniu takiej odporności na zmiany oraz adaptacji i elastyczności. Żeby nie zapominać o tym, że w kontekście tego całego systemu edukacji to, co jest bardzo ważne dla naszego dziecka, dla jego dobrego rozwoju, jest ruch, jest świeże powietrze, a nie spędzanie tego czasu przed laptopem, przed książką oraz przed tabletem czy tam komputerem. Więc jak my pokażemy temu dziecku, że jesteśmy elastyczni, umiemy się dopasować do zmieniającej się rzeczywistości, że my uczymy się nowych rzeczy, że my się adaptujemy, że my cały czas jesteśmy otwarci też, ciekawi tego, co się dzieje, że my mamy takie bardzo pozytywne nastawienie i cały czas my jesteśmy otwarci na zmiany oraz naukę, bo też dziecku trzeba pokazać, że ta nauka to nie jest tylko system szkolnictwa i w wieku dwudziestu lat już koniec, nie musisz się uczyć, ta nauka będzie teraz częścią naszego życia do końca, to wtedy to dziecko po prostu przejmie też te nasze wartości i dla niego to będzie naturalne.